Dzień dobry i witajcie tego wspaniałego dnia. Dzisiejszy odcinek upłynie nam pod znakiem fragmentów, zwiastunów i zapowiedzi. Takiej posuchy z konkretnymi newsami chyba jeszcze nie doświadczyliśmy. Ale nie obawiajcie się. To ciekawe zwiastuny. Zapraszam do wysłuchania. Ukazał się zwiastun nowego filmu studia Ghibli w reżyserii legendarnego już Hayao Miyazakiego. Film o tytule Chłopiec i Czapla prezentuje się w tym zwiastunie naprawdę dobrze. Styl podobny jest do innych filmów studia Ghibli, zobaczyć można odniesienie do boskiej komedii, ogólnie jest na co czekać. Nawiasem mówiąc, po sieci krążą różne informacje dotyczące tego, czy to jest ostatni film Miyazakiego. I odpowiedzią, tyleż prostą co prawdziwą, zdaje się być, że nikt, włącznie z samym Miyazakim, tego tak naprawdę nie wie. O jego emeryturze słyszy się regularnie co kilka lat, więc nie pokładałbym w tych spekulacjach żadnej wiary. Samą wiadomość zaś umieściłem jako pierwszą na liście, bo to zwyczajnie duże wydarzenie. Zapowiedzi. Pojawił się trailer do drugiego sezonu marvelowskiego Lokiego. Zwykle nie wspominam o tych serialach, ale do tego mam pewną słabość. Więc cóż, teraz już wiecie, a sam zwiastun wygląda ciekawie. Ale ten do pierwszego sezonu też wyglądał dobrze, a skończyło się tak, jak się skończyło. Pojawił się nowy zwiastun do Netflixowego serialu animowanego Castlevania Nocturne. Wygląda, mówiąc szczerze, całkiem przyzwoicie. Jestem umiarkowanie podjarany. Zresztą kliknijcie link z opisu i zobaczcie sami. Premiera 28 września. Wydawnictwo Powergraph poinformowało, że już 11 października do sprzedaży trafi Agla Aurora, kontynuacja wielokrotnie nagradzanej powieści Radka Raka. Ciekawe, czy zyska podobne uznanie co poprzedniczka. W sieci dostępny jest też zwiastun polskiego filmu science-fiction W nich cała nadzieja. Film, o którym nie słyszałem wcześniej, zapowiada się ciekawie, choć nieco klasycznie. Wygląda też zaskakująco ładnie, zwłaszcza jak na film mikrobudżetowy. Będę śledził recenzję z uwagą, a Was zapraszam do obejrzenia zwiastuna. Fragmenty. W serwisie Katedra dostępny jest fragment książki Lodowa Korona autorstwa Grety Kelly. Książka stanowi pierwszy tom cyklu Wojownicza Wiedźma. Dostępny jest również fragment powieści Cmentarz Osobliwości autorstwa Pauliny Hendel. Jeżeli zaś ktoś ma chęć przeczytać coś starszego, to dostępny jest również początek drugiej części Parku Jurajskiego autorstwa Michaela Crichtona. I to już wszystko, co mam dla Was w tym tygodniu. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia za tydzień. Paskud!